Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj, widzowie, poruszymy dość istotny oraz na pewno dość wielce oczekiwany temat, ponieważ porozmawiamy sobie o adaptacji anime siódmego partu JoJo. Tak się śmiesznie złożyło, że jest to okrągły pięćdziesiąty film z uniwersum JoJo na moim kanale. Także uznajmy to za mały kamień milowy na mojej drodze YouTube'owej oraz przejdźmy już do właściwego tematu. Minęło już prawie pół roku, odkąd anime Stone Ocean dobiegło końca, a co za tym idzie, jesteśmy już po tym słynnym resecie uniwersum. Przez co przed nami otworem niczym bramy niebios stanęła adaptacja Steel Ball Run, czyli chyba obiektywnie można stwierdzić najlepszego partu JoJo wszechczasów pod względem ocen. Niestety już kilka lat temu mogliśmy usłyszeć głosy, że anime Steel Ball Run ma dosyć spore problemy, jeśli chodzi o warstwę animacyjną i może od tego właśnie zacznijmy, ponieważ no już raczej pewnym jest to, że takowe anime powstanie. Jakby wątpię w to, że David Production odrzuciłoby taką żyłę złota, ale tutaj już pojawia się problem, który jest wałkowany nieprzerwanie od ponad dekady. A chodzi mi tutaj oczywiście o te nieszczęsne konie. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, no to szybkie przedstawienie sytuacji. Konie w anime to dosyć ciężki temat ze względu na ich toporną animację. Możemy jednak zobaczyć, że wiele studiów animacyjnych postanowiło stanąć naprzeciw tej trudności, przez co postanowiło użyć techniki C G I, która jak wiemy jest sporym ułatwieniem dla animatorów, aczkolwiek niesie za sobą również specyficzny wygląd. Ja osobiście z C G I w anime spotykam się już na pewno częściej, także mogę wyrazić swoją opinię na ten temat. I muszę niestety przyznać, że anime z dobrym C G I widziałem zdecydowanie zbyt mało, aby móc być pozytywnie nastawionym do tego pomysłu. Co więcej, same konie w C G I widzieliśmy między innymi w remake'u Berserka, no i jak na moje nie wyglądało to zbyt okazale, ale kto wie, może przez to, że mamy teraz na pewno bardziej rozwiniętą metodę animacji C G, to uda się zrobić naprawdę porządny model koni. Osobiście, tak jak większość z was, wolałbym, aby były one rysowane w tradycyjny sposób, aczkolwiek jak można się łatwo domyślić, byłoby to dosyć czasochłonne oraz żmudne. Także już wolę zaufać David Productions i zobaczyć, jak to wyjdzie. Drugą kwestią, na pewno dosyć krzywdzącą dla prawdziwych fanów, jest to, kto zajmie się wypuszczeniem tych wszystkich odcinków w naszym kraju. Jak wiemy, od czasów wydawania partu piątego odpowiedzialny jest za to Netflix, który, jak mogliśmy się przekonać przy okazji wydawania Stone Ocean, ma lekko wyjebane w widzów. I takie wstawianie wszystkich odcinków naraz, albo co gorsza, dzielenie na pomniejsze party, to naprawdę jest tragiczny zabieg marketingowy. I tutaj posłużę się przykładem właśnie Stone Ocean, który właśnie przez takie wydawanie z półrocznymi przerwami strasznie popsuło hype na tę serię. Mam naprawdę szczerą nadzieję, że David Productions pójdzie po rozum do głowy i odpuści z tym zasranym Netflixem. W sensie Ja bardzo nie chciałbym powtórki z szóstego partu. Już naprawdę zbawienne byłoby, gdyby podpisali oni jakiś kontrakt z takim, nie wiem, Disney plus. To dosłownie byłoby genialne posunięcie dla obu stron. Także kończąc już ten wątek, mam szczerą nadzieję, że Netflix nie spierdoli tego hype'u na Steel Ball Run, bo naprawdę nie chcę, aby JoJo zostało spierdolone pod tym aspektem. Kolejną kwestią są głosy oraz designy postaci. Od siebie dodam tylko, że naprawdę liczę na to, że kolory zaprezentowane w mandze nie zmienią się aż tak drastycznie, bo na przykład taki Gyro jak dla mnie w mangowej wersji jest naprawdę niezastąpiony. Natomiast już z takim Johnem, no to wolałbym jednak, żeby jego strój nie był niebieski, tylko właśnie biały, jak to mogliśmy zobaczyć na przykład w grach JoJo All Star Battle R, ponieważ jakoś mi się bardziej podoba. Jest to rzecz gustu. Natomiast jeśli chodzi o dubbing, to jednej rzeczy możemy być pewni. Diego Brando będzie miał na sto procent ten sam ikoniczny głos. Zapytacie teraz, Kacper, czy posiadasz jakieś oczekiwania względem głosu jakiejś postaci? Oj, posiadam, widzowie. Takiego Funny'ego Valentine'a to naprawdę nie wyobrażam sobie z innym głosem niż to było w grach. Autentycznie, jak ten gość wypowiada da ti dizo dan da to chip, to od razu dostaje gęsiej skórki. Na koniec jeszcze taki mały bonusik, ponieważ pospekulujemy sobie troszkę o tym, kiedy part siódmy doczeka się swojej adaptacji. Patrząc na poprzednie party, które wychodziły w dwu-, trzyletnich przerwach, mogę chyba śmiało stwierdzić, że pierwsze wzmianek o Steel Ball Run możemy doczekać się już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do wbicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!